Punktualnie o godzinie czternastej spod kościołów pod wezwaniem świętego Józefa i świętego Kamila oraz sprzed hali dawnej Pogoni wyruszyły grupy wiernych, aby spotkać się przy stajence i złożyć pokłon Jezusowi. Po drodze śpiewano kolędy, uczestnicy otrzymali symboliczne papierowe korony. Każda z grup symbolizowała inny kontynent. Wierni ubrani byli w kolorowe stroje, podkreślające różnorodność kulturową. Uczestnicy orszaków pod przewodnictwem Kacpra, Melchiora i Baltazara w taki właśnie sposób wspólnie przeżywali radość święta Objawienia Pańskiego. Wszystkie trzy grupy spotkały się przy stajence ustawionej obok kościoła świętej Anny, gdzie odbyła się wspólna modlitwa i oddanie hołdu Dzieciątku Jezus. Scena z udziałem świętej rodziny wzbudziła szczególne wzruszenie wśród uczestników. Ksiądz prałat Grzegorz Skop, dziękując wszystkim za udział, podkreślił znaczenie wspólnotowego świętowania. Orszak zakończył się uroczystym koncertem kolęd w kościele pod wezwaniem świętej Anny, który wprowadził wszystkich w jeszcze głębszy klimat świątecznej zadumy i radości. Orszak to nie tylko piękna tradycja, ale także okazja do integracji mieszkańców Zabrza. Wspólna wędrówka, modlitwa i muzyka stworzyły niezapomnianą atmosferę, która na długo pozostanie w pamięci uczestników.